Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Shotter, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Black Ops Multiplayer. Przepraszam, że tak długo nie było tej serii, lecz coś się w ogóle z Black Opsem stało. No i nie działał, cały serwer Black Opsa padł. Nie wiem, czemu on tak wolno biegnie, ale nieważne. I co się stało? Aha, połączenie niby przerwane miałem, nieważne. Okej. Też ma taką broń co ja chyba. Tak. Dobra, okej. Więc jedziemy sobie małą rozgrywkę na polskim serwerze, jeśli się nie mylę. No. Jakaś... Oj, oj, oj. Kurde, trudne to jest. To jest hardcore, bardzo trudne. Oj, kurde, nie wiem, czy nam pójdzie to. Dobra. Jestem po Team Fortress grze. W ogóle mogę tutaj coś mi nie iść może. W ogóle to są dwie inne gry i one są w ogóle pomieszane. Team Fortress jest troszeczkę fajniejszy, tak mi się wydaje, bo zacząłem w niego porządnie grać w końcu i postaram się zrobić wam serię z Team Fortress. Nie obiecuję jeszcze. Kurde. Dobra. Teraz zmienimy serwer, bo to jest taki dziwny. Weźmiemy na No Rulesa, wbijemy. Nuketown, okej. Będzie się lepiej zbawiło, może na odcinek będzie lepiej. A nagram dzisiaj jeszcze dla was może Zombie, Mocked, Call of Duty. Na pewno nagram tego Ghost Recona, bo dawno nie było. Bionic Commando na pewno też będzie, założę się. Postaram oczywiście się. Okej, mamy tutaj swój team. Ajajaj, co się stało? Co to był za lag? Czasem są takie ściny w tej grze. Właśnie urok tej gry to jest. Tak ktoś był. No co za trolle. Oni mogą tak rzucać te granaty celnie. Oni rzucają... Aha, ja mam nożyki, a nie granat. Spoko. Ktoś tu rzucił granat. Tutaj idzie. Asystę dostałem, super. Lubię asystę nawet. Często mam asystę. Ajajaj. Low! Jaki kolor? Dobra, niepotrzebnie mu wbijałem do bazy może. Można fajnie kampić, tylko że nie mam snajpery. Ale mam własną klasę na snajperkę, ale ja tam nie lubię snajperki w serwerze No Rules, tak naprawdę. Jakby... Oj, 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 rzucają granatami. Och, w końcu kogoś. To właśnie jest chamskie to, że tak rzucają granatami. Trochę.
Naprawdę. A wezmę tą broń. Wow, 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 uważać muszę. Helikopter, którego nie lubię. Pada spod... O! Fajnie. LOL! Widzieliście, jak szybko? To jest taki fajny famas właśnie. A, miał tą kamerkę. Po co kamerkę? Dobra. Sorry, że tak długo nie ma odcinków, ale dzisiaj nagram Bionic Commando z 5 albo 10 nawet. Tutaj trochę nagram tego Black Opsa. Multiplayer oczywiście, bo z kampanii nie wiem, czy zrobię serię, raczej nie. Już przechodziłem kampanię nie raz, ale naprawdę kampania w Black Opsie jest super. Ale nieważne. Dobra. Kurde no. Dobra, okej. Więc znowu Strike Online i Brink. W końcu wrócimy do Brinka, bo tak już dawno nie było Brinka, że nie wiem. Ale postaram się nagrać ostatnie kilka. LOL. Dobra. Dogrywka teraz jest, okej. I teraz tam będą wychodzić, się założę. Więc można tutaj fajnie wykampić kogoś. A na przykład tak. O, tam był koleś, widziałem go. A nie, to chyba... Nie, to był on, widziałem. A. No kurde. Naprawdę fajnie się gra. A mi tylko dobrze idzie na Nuketown. Na innych serwerach mi tak dobrze nie idzie. Chociaż nie wiem, czy mi nawet teraz dobrze idzie, bo za super. A tu są ciągle ci gracze, co zawsze. Ja ich tu ciągle widzę. Ostatnio właśnie bardzo źle było z Call of Duty, gdyż cały serwer się zwiesił. Co było nie za przyjemne, bo nie mogłem nagrać ani grać sobie. A był weekend. A nas z podwójnym magazynkiem. Zawsze coś, ojej. Dobra. Dzisiaj jeszcze może nagram tego TF-a, to znaczy, bo już TF2, no to wiecie, co to jest, nie? Team Fortress chyba każdy wie, porządna gierka. Darmowa, fajna. Postaram się nagrać, bo dzisiaj sobie w nią grałem długo. No nie tak długo, trochę pograłem w Halloween tam mod. No i fajnie było, naprawdę zabawa była. A tam był headshot. Tak, tutaj był pan. A i schował się nieźle. A tam nie zauważył. Dobra, okej. To ja mogę tutaj kampić.
Coś nie wiem. Czy kampić, czy nie. Nie, dobra, tam nikogo nie ma, więc... Tutaj się fajnie kampiłoby. Myślę, że lepiej nie. Dobra, C mogę jedynie co kucnąć. I tunel. Lol, dużo miałem życia chyba. O. Dobra, szkoda, że się nie udało. Dobra, okej. No kurde. Mogłem kucnąć, a nieważne. 50 FPS-ów maksymalna liczba, yeah. A, biją mnie. Ogień. Aha, nie widzą mnie. Tu się schowamy i będziemy ich nawalać. Co? Coś mnie nawalało. Muszę uważać, bo mnie jeszcze... To właśnie granata rzucą. No. <laughs> Jaka piękna akcja, widzieliście to? Rzucimy im ten nożyk może w kość, ale... Ja. Lol, ten samolot to jest już masakra w tej grze. Nie powinno być. Na Nuketown. Jest moja... Nienawidzę tych samolotów. Szkoda, że nie mam RPG. Ahaha, i co? Kolo. Tam był, tam był. No już nie ma, dobra. Zobaczę kilka, bo jestem ciekawy. A. Dobra, okej. No, co to było? Tam jest, no. Muszę zobaczyć też kilka. A taki kilka. Spoczko. Z AK-47 mnie załatwił. Ja właśnie muszę sobie coś zrobić z AK-47. Oj. A. Kurde no, ale ładnie nawet akcja. No, asystę dostałem za niego, spoko. To dzisiaj tak nagram z 4 odcineczki z tego teraz. Majonez. Headshot, hehe. 4 odcineczki no, zrenderuję wszystko. No, i zrenderuję, obrobię. HD dam. Obecne boki. Oczywiście. Czemu by nie? Okej. Tam ktoś jest.
Aha, już nie ma. Coś tu się może czołgać, no. Yeah, ha, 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 pięknie, podwójne zabójstwo jeszcze z takiego multikilla. To było ładne. Tu jest coś. Dobra, idziemy. Ładnie. O nie, auto. To jest właśnie auto. Mówiłem wam już o nim.